Czas na nowego Flexa. Jeszcze łatwiej. Unikalne, intuicyjne sterowanie za pomocą dwóch przycisków znacząco skraca czas potrzebny na zapoznanie się i obsługę urządzenia. Jeszcze wydajniej. Dwukrotnie szybsza wymiana chwytaka zapewnia płynniejsze procesy i obsługę różnych przedmiotów roboczych. Bardziej ergonomicznie. Dostosowana do każdej dłoni, nowa jednostka sterująca zapewnia maksymalną wygodę i obsługę urządzenia. Ergonomiczne wsparcie przy rozładunku, załadunku, sortowaniu i obsłudze maszyn na logistyce i produkcji. Nowy JumboFlex to łatwiej, wydajniej i wygodniej. Schmalz JumboFlex.